Dziś taki mały recykling u mnie. Tutaj są przewody, zobaczcie, to są bardzo ładne przewody. To są przewody miedziane, czysta miedź, bo to jest ze starego P R L, P R L-u, ja to mówię. I kiedyś nie robili pobielania miedzi. No tutaj mam jeszcze kilka takich, kilka tych gniazd, kilka takich wtyczek do rozebrania. Niektóre tutaj rozbiorę, niektóre wezmę do warsztatu i będzie miała co robić prasa. Popłaszczymy to na prasie. Zobaczycie dodatkowo film. No a teraz ja będę to sobie robił. Zobacz, pokażę wam, jak ja to tutaj, tu mi tak fajnie siedziałem sobie, telewizję oglądałem. No i tobie to wyskubywałem. O. No jeszcze powiem tak, że dla bezpieczeństwa mam tu kombinerki. Także kombinerkami bezpieczniej. Ręka będzie bezpieczniejsza. O. To wszystko, nic nie rozrzucam. Mam torebkę, później pokażę wam, ile było plastiku. Teraz tak, teraz kolejna czynność, to biorę tutaj sobie szczypcami. O. Powiem tak, na pewno to nie jest, jak to się mówi, opłacalne, jak to się mówi, zarobkowo, ale leżało to u mnie i ja to chcę sobie wykorzystać dla siebie. No ktoś by to robił, no to jeszcze bardziej by było nieopłacalne. A ja jestem, jak to się mówi, taki dłubak, że lubię takie roboty po prostu. Mamie nieraz się kłębek zaplątał z nićmi, z wełną znaczy, a to ja rozplątywałem. Ona to by zaraz ucięła. <laughs> O. Trochę kurde się teraz... Mam tutaj jedne, niektóre idą łatwiej, niektóre idą gorzej. Także to jest tu różnie. No myślę, że też powinienem to na prasie wziąć. Dobra, odwrócimy ten. Pokażę wam te, co idą łatwiej zaraz. Tutaj miałem jeszcze kilka takiego. Takich, co szły mi bardzo łatwo. O, te. Te idą w miarę łatwo. Tutaj muszę tylko podważyć. Z jednej strony, o, już pęka, widzicie, już popękało. Z drugiej strony. No takich miałem tutaj sporo. I tutaj, o, zobaczcie, jak szybko tutaj będzie wychodzić. Tutaj tylko wyciągamy. No. I już mamy jedną stronę zrobioną.
Drugą stronę zrobioną. I wszystkie przewody wychodzą. O, i przewody do pudełeczka, do pudełeczka. I następny bierzemy. O, tutaj ten nie, ten nie. Jeszcze zaraz, który to będzie dobrze. O, ten. O, zbieramy tu jeszcze plastyczki do plastiku. Nie wiem, czy te plastiki wykorzystam, bo tego jest niedużo, około pół kilo pewnie będzie. Także to będzie nieopłacalne dla mnie, ale na razie zostawię te plastiki też nawet. Także. O. Już wychodzi z jednej strony. Już tamta strona sama wypada i wtedy... Zobaczcie teraz, jak tu się ma to wszystko nie grzać, jak to jest tak zaciśnięte. No rozumiem, tutaj będzie pobierało prądu czterdzieści watów, bo to było chyba od świetlówek. Ale jak będzie to pobierało pół kilowata czy kilowat, to ja bym takich urządzeń nie podłączał. A to wszystko teraz robią na zaciski. Nie wiem, kto to wymyślił, kto to się na to zgodził. To jest, no powinno być skręcane. No i, i kolejne to do śmieci i kawałek znów przewodu. Jeszcze będzie, czy nie będzie? Zaraz tu jeszcze chyba. Nie, nie mam już takich. Już wszystkie takie obrobiłem. Tak, bo to wszystko już zostało. A nie, jeszcze ten jeden. O, zobaczcie, jeszcze jeden mam tutaj, bo tu było sporo takich. Tamte szybko szły. No, muszę tylko, jak będę robił sobie na prasie, to muszę sobie okulary założyć, żeby jak coś pryśnie, bo to sił żadnych nie będzie. To wszystko powinno lekko poprzecinać się. O, mam taki tam nóż zrobiony specjalny, o. I kolejny kawałek przewodu. To będę miał wszystko w pudełku w warsztacie. Tak to zajmowało mi to, powiem, pół warsztatu. No to tak, tutaj jeszcze to zostały, no tak, już same te zostały. Dobra, resztę będzie na prasie, to też wam pokażę, jak to będzie cięte. Także ja chcę odzyskać wszystkie przewody, te blaszki pójdą do blaszek, plastiki do plastików. No i zobaczymy, coś może kiedyś następnego będę miał, to wam też pokażę. Zobaczymy, czy to, czy to jest mosiądz, czy to jest yy, miedziowa, ten, yy, mosiądzowane, nie wiem. Przypuszczam, że to jest mosiądz, bo to nie jest współcześnie robione. Dobra, dzięki i zapraszam na kolejny film.